No siema, witam Was w krótkim poradniku odnośnie biegłości w Warframe'ie. Dowiecie się, jak się ubierać prawidłowo na misję, żeby zmaksymalizować możliwie y, otrzymywany exp do broni lub do waszego Warframe'a. No i opowiem Wam, jak ogólnie ten exp tutaj wygląda, więc przechodzimy do tematu od razu. Y, więc tak, generalna zasada jest taka, że y, mamy coś takiego jak affinity sharing, to się nazywa, w którym y, jeżeli y, jakiś inny gracz w waszym party zabija, to dostajecie dwadzieścia pięć procent expa do wszystkiego tutaj, dwadzieścia pięć procent expa do waszego Warframe'a i siedemdziesiąt pięć procent expa jest rozdzielane na wasze bronie tutaj, czyli w zależności czy macie ubraną jedną broń, czy macie ubrane wszystkie trzy bronie, to ten exp będzie się rozdzielał. Jeżeli macie ubrane wszystkie trzy bronie, no to będzie po dwadzieścia pięć procent expa szło do wszystkiego, tak? I tutaj, i tutaj, i tutaj, i, i do Warframe'a, tak? Jeżeli wy ubierzecie tylko jedną broń, to w tym momencie dostajecie całe siedemdziesiąt pięć procent expa do broni. I co ważne, jeżeli zabijacie Warframe'em, to dostajecie sto procent expa do Warframe'a, co jest też nie do końca prawda, ale to o tym za chwilę. Dostajecie sto procent expa do Warframe'a, więc jeżeli macie Warframe'a na max randze, tak jak moja Mirage tutaj jest wyekspiona, to zabijając dwójką nie dostaniecie expa do broni, więc inni gracze z tego tytułu będą się cieszyć, bo oni dostaną, e, biegłość z powodu affinity sharing, tak? Bo wy zabijacie, więc oni dostaną właśnie w taki sposób, jak powiedziałem, tej, na te, e, według tej generalnej zasady, jak to się tutaj, e, często jest wymieniane, e, w internecie. Więc dwadzieścia pięć procent do Warframe'a i siedemdziesiąt pięć procent do pozostałych broni, tak? Ale wy nic nie dostaniecie. I, y, tutaj, żeby, y, no, żeby to troszkę uściślić, bo to nie jest do końca prawda, że sto procent idzie do Warframe'a, bo jeżeli mamy Warframe'a na randze zerowej i broń na randze zerowej, to tak naprawdę do Warframe'a idzie około dziewięćdziesiąt procent biegłości, a tylko dziesięć procent idzie do broni, y, tutaj głównej, bocznej czy, czy do melee, tak? Bo sprawdzałem to już na, y, kiedyś to na streamie, nawet wam pokazywałem, więc około dziewięć, tam pięć, dziesięć procent idzie, y, expa do broni, y, tej kolejnej, tak? Ale, y, tylko w przypadku, jeżeli Warframe jest na poziomie zerowym. Jeżeli jest wyekspiony, no to nic nie dostajecie, bo już macie max rangę, więc jeżeli nic nie dostajecie, no to też nic nie jest udostępniane do waszej broni. Ale no, mówi się ogólnie, że sto procent idzie do Warframe'a, a, y, tam do broni nic. Więc jeżeli zabijamy bronią, no to, y, idzie siedemdziesiąt pięć procent expa do broni, której używamy, i dwadzieścia pięć procent do Warframe'a.
Yy, więc no sami widzicie, tak, tutaj idzie siedemdziesiąt pięć procent tylko w przypadku rangi zerowej, dwadzieścia pięć procent do Warframe'a, ale jeżeli to Warframe ma rangę zerową, yy, to z kolei idzie tylko dziesięć procent, więc jest taka, powiedzmy, niesprawiedliwość, jak ja to często mawiam, ale pomijmy ten temat. Więc jeżeli idziemy na misję, to staramy się ubierać w taki sposób, żeby nie zabijać daną, nie zabijać Warframe'em, jeżeli nie ekspimy Warframe'a, tylko broń, to bierzemy frame'a, który buffnie nam najwyżej broń, melee albo broń boczną czy główną i yy, zabijamy tą bronią, tak? A w przypadku yy, expienia Warframe'a, no to zrobimy odwrotnie, staramy się nie używać broni, tylko głównie zabijamy Warframe'em, ponieważ musimy skillami kręcić tak damage, zabijać, żeby yy, tutaj dostawać expa. No albo mamy jeszcze inne wyjście, bierzemy kogoś znajomego z, z naszej listy i on bierze Mirage, zabija wszystkie potworki na mapie, a wy tylko stoicie w zasięgu biegłości i dostajecie pasywnie expa z jego zabójstw, tak, przez właśnie affinity sharing, tak, więc wtedy dostajecie dwadzieścia pięć procent do Warframe'a i siedemdziesiąt pięć procent do broni, więc to jest bardzo też efektywny sposób na expienie. Także podsumowując, jeżeli idziemy expić, to nie bi-, nie robimy czegoś takiego, że bierzemy Mirage, czy Volta, czy inną, czy, czy nową, czy innego frame'a, który zabija, po to, żeby expić broń, bo to tak nie działa, tylko zabijamy bronią, tak? Albo bierzemy kogoś znajomego, kto będzie zabijał, robił po prostu damage'a, kręcił na mapie, a my stoimy w pobliżu niego, żeby dostawać expa, tak? Także w ten sposób gramy. I, yy, bo, bo inaczej to będziemy po prostu piąta, szósta, siódma strefa na rzezi Sanktuarium i będziemy bardzo długo expić tą broń. Więc to, co no, tam wymuszą moby, bo podejdą do nas bliżej, to to, co zostanie tam zabite przez broń, to wejdzie do expa, a reszta po prostu idzie w próżnię, więc po co tak expić, po co tak robić? No, także tak myślę, no taki krótki poradnik, krótkie wyjaśnienie, jak właściwie używać, jak właściwie expić na rzezi Sanktuarium, czy na dowolnej innej misji. No oczywiście, jeżeli ktoś jest z was weteranem, no to niczego no, tutaj odkrywczego nie powiedziałem w tej chwili. Aha, jeszcze odnośnie tematu y, strażnika. Nie musimy się przejmować, że mamy strażnika wyposażonego, on nam nie kradnie expa. Działa to w przypadku strażnika cokolwiek zabijając frame'em, bronią, cokolwiek, czy z affinity sharing, y, cały exp jest jakby kopiowany do naszego strażnika, więc on ma jakby osobną pulę. Więc jak dostaniemy tysiąc expa łącznie do podziału na broń i na naszego Warframe'a, to ten strażnik również dostanie tysiąc expa do podziału na siebie lub na jego broń, jeżeli ma do expienia. Więc nie musimy się przejmować, że nam tu strażnik będzie kradł expa dodatkowo, bo jeszcze mamy strażnika, tylko on ma osobną pulę, on nam nic nie zabiera. Możemy spokojnie go ubrać i, i wszystko będzie dobrze, aczkolwiek jego zabójstwa nie są wliczane do y, naszego jakby no, no, to, co zabije strażnik, to jest, będzie traktowane tak, jakbyśmy poszli Mirage z max rangą, próbując expić broń główną, tak? Ta sama zasada, czyli to, co zabije nasz kot, czy tam, czy tam Nautilus, no to nie, on nie spowoduje, że nam wyexpi się szybko broń, nie? Bo ktoś może tak pomyśleć, że o, no to wezmę sobie Nautilusa, niech Nautilus kręci damage'a, no nie, a ja będę sobie stał, haha. No niestety tak dobrze nie ma, nie? <laughs> Więc wszystkie zabójstwa strażnika idą jakby do niego, a nasz frame nic nie dostaje, tak? Po prostu inni gracze będą z tego tytułu dostawać expa, ale no my niestety nie. Więc niestety musimy tej broni używać, jakby na to nie patrzeć. No, także tyle, jeśli chodzi o temat affinity sharingu i ogólnie całej biegłości, więc jeżeli ktoś zaczyna przygodę z Warframe'em lub no po prostu tak sobie z ciekawości chciał posłuchać co nieco, no to myślę, że może coś tam się dowiedzieliście, czegoś, o czym nie wiedzieliście. No, ja się póki co z wami żegnam i zapraszam na streamki na Twitcha. Także trzymajcie się i do zobaczyska. Na razie.